24 marca mieszkańcy Stanisławowa Pierwszego wybrali swoich przedstawicieli do władz sołeckich. W zebraniu sołectwa Stanisławów Pierwszy udział wzięło 127 osób. Na początku sołtys odczytał sprawozdanie z czteroletniej kadencji Rady Sołeckiej.
Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie wszystkich. I tak, między innymi na przestrzeni ostatnich 4 lat zostały wykonane następujące zadania inwestycyjne na terenie naszej miejscowości. W 2011 roku zostało zrealizowane budowa kanalizacji sanitarnej na osiedlu Dębina. Koszt tego wyniósł 762 781 zł. Przebudowa ulicy Cyprysowej, drugi etap, gdzie wykonano ciąg pieszo-jezdny z kostki betonowej na odcinku o długości około 277 metrów bieżących. Koszt tego wynosił 211 679 tysięcy. Zostały ukończone prace budowlano-wykończeniowe i inwestycyjne pływalni sportowej Aquapark Fala. Koszt ogólny budowy wynosił 12,5 miliona. W 2012 roku zostało zakupione wyposażenie i oprogramowanie informatyczne do pływalni. Koszt.
Sołtys Stanisław Paterek bardzo skrupulatnie opowiedział o inwestycjach, jakie były wykonane na terenie sołectwa Stanisławów Pierwszy. Następnie powołana przez zgromadzenie komisja skrutacyjna przyjęła zgłoszenie dwóch kandydatów na sołtysa. Obecnego sołtysa Stanisława Paterka oraz Henryka Bucznego.
Mamy dwóch kandydatów, może niech parę słów powiedzą o sobie. No dobrze, zapytam, czy chcą. Pan Henryk zgadza się? Chce? Tak. Pan Stanisław? Czy się zgadza? Zgadza się.
Mam 55 lat, mieszkam w Stanisławowie Pierwszym. Jestem mieszkańcem, no tak, Stanisława Pierwszego. I cóż, no, jedną kadencję sołtysem byłem już. I nie będę tu obiecał jakichś tam gruszek na wierzbie. Będę dbał o interes wsi, naszej miejscowości. I tyle, no. Dziękuję.
No i pan Henryk, bardzo proszę tutaj.
Mam 53 lata, mieszkam w Stanisławowie Pierwszym od 26 lat. Prowadzę działalność gospodarczą, taką drobniutką, hydrauliczną, większość z Państwa mnie tu zna. Troje dzieci wychowywałem z żoną wspólnie, dorośli. I tak poza tym chciałbym w Stanisławowie zadbać o bezpieczeństwo. No i z tej strony jakieś szkoła, gimnazjum, baseny są po tamtej stronie. Nie ma żadnego boiska, nic tam. I z tamtej strony z kanału coś tam pomyśleć, żeby ta młodzież jakoś tam się lepiej wychowywała tam. Żeby tamtego jakieś mieli zagrywki, rozgrywki, a nie tylko w tych komputerach. No i tyle, no co mogę powiedzieć. Dziękuję.
W tej chwili komisja pójdzie przygotowywać karty do głosowania.
W międzyczasie mieszkańcy zadawali pytania wójtowi m.in. kiedy powstanie chodnik na ulicy Klonowej, czy nie można byłoby puścić autobusu przez ulicę Przyszłość i wiele, wiele innych. Niestety wszystkiego nie da się zrobić od razu, ponieważ wiąże się to z dużymi pieniędzmi, a budżet gminy jest jaki jest. Są prowadzone duże inwestycje, jak na przykład kanalizacja, jest również potrzeba rozbudowy szkoły w Józefowie, remontu szkoły w Białobrzegach i budowa tam sali gimnastycznej oraz remont gruntowny szkoły w Wólce Radzymińskiej i wiele, wiele innych priorytetowych inwestycji. Po powrocie komisji skrutacyjnej rozdano karty do głosowania według listy obecności. Po oddaniu głosu mieszkańcy umieścili karty w urnie. Komisja po przeliczeniu kart odczytała wynik głosowania tajnego.
Protokół Komisji Skrutacyjnej z wyboru sołtysa wsi Stanisławów Pierwszy w dniu 24 marca 2015 roku. Komisja skrutacyjna w składzie Ruszczyk Justyna, przewodnicząca Komisji Skrutacyjnej, Paterek Justyna, członek Komisji Skrutacyjnej, Pietrucha Piotr, członek Komisji Skrutacyjnej, Koperski Jarosław, członek Komisji Skrutacyjnej oraz Gębicz Wojciech, członek Komisji Skrutacyjnej. Po wyjęciu kart z urny i ich przeliczeniu stwierdza, że w głosowaniu tajnym zostały ustalone następujące wyniki głosowania. Osób obecnych na zebraniu 127 według listy obecności, osób uprawnionych do głosowania 127, osoby, które wzięły udział w głosowaniu 116, głosów kart nieważnych 0. Na poszczególnych kandydatów oddano następującą liczbę ważnych głosów. Buczny Henryk 27, Paterek Stanisław 89.
Że w wyniku tajnego głosowania bezwzględną liczbą głosów sołtysem został wybrany Paterek Stanisław. Na tym protokół zakończono i podpisano przewodnicząca Komisji Skrutacyjnej Justyna Ruszczyk, członkowie Justyna Paterek, Wojciech Gębicz, Piotr Pietrucha, Koperski Jarosław.
Bardzo dziękujemy. Gratuluję panu sołtysowi. Pan sołtys, zapraszam do siebie, bo ja z tym mikrofonem trochę gratuluję. Parę słów, pan sołtys.
Chciałbym bardzo, bardzo serdecznie podziękować i postaram się nie zawieść Państwa. Pozdrawiam.
Następnie zgłoszono 6 kandydatów do Rady Sołeckiej, a ponieważ Rada Sołecka w Stanisławowie Pierwszym liczy 5 osób, musiało odbyć się głosowanie tajne. Komisja bardzo sprawnie przeliczyła oddane głosy na poszczególnych kandydatów i przekazała protokół z głosowania.
Protokół Komisji Skrutacyjnej z wyboru Rady Sołeckiej Wsi Stanisławów Pierwszy w dniu 24 marca 2015 roku. Komisja skrutacyjna w składzie Ruszczyk Justyna, przewodnicząca Komisji Skrutacyjnej, Paterek Justyna, Pietrucha Piotr, Koperski Jarosław, Gębicz Wojciech, członkowie Komisji Skrutacyjnej. Po wyjęciu kart z urny i ich przeliczeniu stwierdza, że w głosowaniu tajnym zostały ustalone następujące wyniki głosowania. Osób obecnych na zebraniu 127 według listy obecności, osób uprawnionych do głosowania 127, osoby, które wzięły udział w głosowaniu 68, głosów, kart nieważnych 2. Na poszczególnych kandydatów oddano następującą liczbę ważnych głosów. Gębicz Genowefa 37, Fusiak Magdalena 36, Dobczyński Jarosław 45, Szymański Marcin 48, Demianiuk Paweł 51, Satała Anna 41. Do Rady Sołeckiej weszła pani Gębicz Genowefa, pan Dobczyński Jarosław, pan Szymański Marcin, Demianiuk Paweł, Satała Anna.
To było jedno z dłuższych zebrań, ale bardzo owocne. Dziękuję wszystkim. Jeszcze raz gratuluję sołtysowi, Radzie Sołeckiej i uważam dzisiejsze zebranie za zakończone. Dziękuję bardzo.